Dziś zestaw o numerze katalogowym 70666 z Lego Ninjago Legacy. Złoty Smok. No, tej ceny wcale tu nie ma. Dokładnie tak. Dziś sobie zrecenzujemy Złotego Smoka z 10 sezonu, powiedzmy. No, tak naprawdę to z Legacy. Sceny z filmu oczywiście. Więc przejdźmy do konstrukcji. Teraz jak tak patrzę, to Lloyd tam ma złote rączki, nie czarne. Co jest moim błędem. Ale przyznam, póki teraz nie spojrzałem, to byłem pewien, że ma czarne. Overlord z inną trochę bronią. Trochę mu zmieniłem końcówkę broni. Oraz kamienny wojownik. Figurki. Mamy tu kamiennego wojownika z kamiennej armii. Mamy włócznie, kuszę, ładny tors, kapelusz czerwony, ładna buźka, z tyłu nic, no i pod tą na strzały mamy tył naszego torsa. O, taka zbrojka. No. Tak wygląda nasz kamienny wojownik. Dalej mamy mrocznego władcę. Inną ma trochę broń niż w oryginale, co widzieliście na pudełku. Ma swój hełm. Piękny tutaj ma ten duchowy, powiedzmy, ogon. Cztery ręce. No, fajnie, ale trochę słabo nadrukowane. Tak jak tu mogłoby to być na cały tors. Fioletowe łapki. Dalej mamy coś pięknego, pięknie nadrukowany na ta zbroja mrocznego władcy. Z tyłu niestety nic nie ma. Hełm, jak hełm Garmadona. No i mamy piękną twarz mrocznego władcy. Wow, brakuje trochę nadruku z tyłu, ale naprawdę figurka, postać piękna. Więc mamy to. Teraz Lloyd. Nóżki bardzo fajne, przypominają mi sezon drugi, tak samo tu. Oczywiście, no w sumie to jest odnowienie z drugiego sezonu, więc nieważne. <laughs> Bardzo ładne te smoki, tak się krzyżują ogonami. Maska bardzo fajna, taka z zielonym tym. Tył również bardzo fajny. Mamy drugą alternatywną złą twarz Lloyda. Piękne te złote takie te. No i przód również mamy odblaskowe złote takie te. No i złotą twarz. Tu mamy też chustę. Bardzo, bardzo ładna złota mini figurka. Jak tak patrzę, to też brakuje mi tu jednej rzeczy, czego też wcześniej nie zwróciłem uwagi. Chwila. Poszukałem w swoich zbiorach, niestety nie mam tego, więc kolejna brakująca część. Tu powinna być taka, no nie wiem jak to nazwać, no. Mamy ładnego złotego smoka, po prostu ładnego. Fajne, ruchome skrzydła oraz łapy z pazurami. No, ładnie nóżki zrobione. Ogon zakończony dwoma złotymi mieczami, katanami. Tutaj też ładnie zrobiona góra, co ja robię. No i piękna głowa złotego smoka. Naprawdę bardzo ładna. Może oczywiście on tu strzelać groszkami. A ja się zacinam. No, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. No i to chyba na tyle z tego zestawu. Krótka recenzja małego zestawu. Pa!